Dlaczego, dlaczego akurat w tej chwili dzieci, dzieci?
Zrobiła zamęt. No to proszę, do kogo pójdzie? Pójdziesz do tej pani?
Proszę pani, proszę pani, trzeba ubrać dziecko.
Proszę, do kogo pójdziesz?
Trzeba ubrać dziecko.
Adrianek. A Adrianek, po, po, do tej pani.
No.
Chwileczkę, chwileczkę, ja jestem w swoim domu.
Pani, dobrze, dobrze.
Siłą mi pani wnuczka nie zabierze.
Kim jest pan
Proszę, proszę panią, dzieci mają
E, e, do kogo?
Aha, dobra, to
trafić.
Do kogo chcesz iść?
ja na komórkę się będę.
No.
Do taty, ja wiem, chwileczkę, a, a teraz do tej pani pójdziesz? A do kogo pójdziesz? Ja wiem, że do taty, ale teraz do mnie pójdziesz, czy do tej pani pójdziesz?
A Igorek do kogo?
Koniec, proszę opuścić mieszkanie. Nie
Proszę.
Czekaj, nie denerwuj, nie, nie.
straszę dzieci.
Proszę nie robić krzywdy większej dzieciom, pani.
Nie, ja, ja proszę opuścić mieszkanie.
Nikt nie robi tu krzywdy.
Nikt nie robi, proszę odejść. Proszę opuścić.
Dobra, jest, jest policja, proszę.
Jest policja na miejscu, przestrzegam przed używaniem siły wobec
Nie, pani tu już nie ma prawa.
Nie wolno, nie, no bo to jest no,
Nie ma prawa, nie.
Proszę pana. E, aha,
nie wolno.
Nie ma prawa.
słuchajcie, e, słuchajcie, weźcie tą młodą stąd.
No nie. Nie ma prawa.
Trzymać na wodzy.
Proszę wziąć tą dziewczynkę.
Nie.
To nie jest.
Słuchajcie,
Słuchajcie, to ja wam powiem, tak?
Poczekaj.
Słuchajcie.
Ale słucham.
Nie, nie ma prawa, nie.
Nie, nie, żeście zrobili.
Ja nie mogę pani Lewicka takich rzeczy oglądać.
Ale proszę, niech pan zobaczy, że jeszcze ale kim ja jestem?
Ale ja nie mogę oglądać takich rzeczy.
Proszę,
Ja wiem, co ja mam robić, jestem policjantem, ja tylko...
słucha pan, słucha pan.
Ja z mecenasem pogadam, dopiero mecenas z wami pogada, dobrze?
Słucha pan, kim ja jestem? Ja mogę wziąć teraz siekierę i zabić.
Dobrze.
Proszę, ja mam papier.
Panią, nie, pani strasznie grozi.
Mam, mam tu papier.
Nie, ja nie mogę z panią rozmawiać.
Mam, słucha pan, słucha pan, ja pana też nie puszczę.
Gdzie?
Siłą dzieci.
Poczekaj, denerwuj nie.
Czy ja chcę wejść tam na siłą?
Siłą dzieci.
Czy ja chcę pani na siłą gdzieś?
Weźmie pan swoją córkę.
Ale nie możecie siłą, pod Bogiem nie możecie to, jakie mają
Widocznie, że, że, że,
Proszę pana, dzieci.
prawo dzieci? Dzie, dziecko,
ludzie
Proszę pana, dzie,
szanujecie dzie,
ja nie
dzieci mają, dzieci mają rodziców.
prawo dziecka?
I co?
Ale prawo dziecka, oni tak, sąd przyjdzie, rozstrzygnie wszystko, okej, nie?
I proszę pana, proszę pana,
Widział pan,
Nie, nie bierzcie mnie.
wy macie prawo złożyć o rodzinę zastępczą.
przyjechali na pasie na siłę, tam ma dzieci,
Macie prawo złożyć.
I gdzie te dzieci, chwileczkę, gdzie te dzieci
ktoś ma dzieci.
I wtedy, i wtedy dzieci pójdą.
pójdą? Teraz w tej chwili gdzie, gdzie...
Proszę pana, sąd rozpatrzy, jeżeli wam da rodzinę zastępczą, to będą
Przyjechała od was policjantka przyjechała.
Poczekaj, weź, weź Adam, ty bardziej tam,
u was.
Ja rozumiem, to jest ciężka sprawa, ale trzeba ją jakoś rozwiązać.
nie nie?
Ja mówię, że jeżeli dziadkowie chcą się opiekować, mogą w każdej chwili założyć wniosek o rodzinę zastępczą.
Ale jeżeli dziecko nie...
Ile to potrwa?
Proszę pana, to sąd będzie, nie ja mówię.
No właśnie, no właśnie o to chodzi.
Nie jestem, macie, proszę pana, na dzień
Na dzień dzisiejszy
Tylko dla dobro dzieci, nie się tam leją, biją, no jak tam
dzisiejszy, jeżeli jest taka sytuacja patowa, to
Ale o dobro
wyślij swoje dziecko?
proszę pana, jeżeli
dziecka orzeka sąd, nie ja,
Tak, tak, ale
złożą wniosek o
nie pan.
nie wejdzie tam, nie, tam nie wyślij.
rodzinę zastępczą, mogą również złożyć o, e, tym, że blokuje sprawa aliment, e,
Tam gdzie on widzi, jak tam nie widzę, nie? To jak, jakby pan swoje dziecko dał tam, co było, było bite, widzisz pan w telewizji
Ja nie
e,
ile jest
mogę, ja nie
rozwodowa.
rozwodowa.
mogę, mogę się
co robią, nie?
Dlatego, że władza rodzicielska, żeby rodzinę zastępczą
wypowiadać na ten temat postanowienia sądu, panie.
Ja wiem.
utworzyć, to musi być ograniczona władza rodzicielska rodzica.
Sądu tak, a nie inaczej orzekł, co ja mam na to?
Oczywiście, ja rozumiem. Żadno z tych rodziców nie ma ograniczonych władz.
No w, zwią- w związku z tym dziadkowie nie mają akurat możliwości ani jedni, ani drudzy.
Ja nie chcę, broń Boże, ja nie chcę, bo ja nie mam z tego zysku nic. Ja muszę do